96 sztuki masz tego, tak? Ale po 80 powiedz.
Tak. Po 80.
Dlaczego po 8?
7680.
Jest! Złoty strzał! Już
Kurde!
Ty, słuchaj, dałeś za
podwoiłem.
Tego się nie spodziewałem, wiesz?
paletę 4000, po obu spojrzałeś, to już masz 7680 tylko za te pontony, nie?
Naprawdę, wiesz, wyglądało... Hamowałeś.
To chłopaki, pomóżcie ściągać.
Szczęście nowicjusza.
Powiem, że jak rozpakował paletę, to zaczęła mi głowa boleć, nie? Powiem, że zazdroszczę.
Zawiodłem się. Na sobie, no.
Mogliśmy się bić.
Czyli jest do przodu już tylko na pontonach, nie?
Dobra, lecimy dalej. Już jest razy dwa.
Tylko
Już jest.
Powiem tobie, Artur, że udał się tobie ten zakup w ciemno, no.
Wow!
A tu masz do whisky komplet.
A, do whisky.
Kubeczki, kubeczki.
No.
Tylko brakuje whisky. Nie, to
Artur, nie bądź żyła, taki zarobek, a ty na ły żyzisz?
czysty kryształ.
A od Swarowskiego.
Towar z wyższej półki. To jest to samo. Wygląda wszystko na nówkę.
Tak. Chyba. A, przepraszam, 21, no.
21, 21 sztuk.
Wreszcie.
Po dwie stówki.
Po dwie. Myślę, że po dwie. Po 250 pójdzie jak nic. Na prezenty się nadaje.
Artur, to ile zarobiłeś na tej palecie? Ale tak szczerze.
Ale jeszcze nie wszystko. Jeszcze tu zostało coś do
A.
A, jeszcze nie wszystko, czekaj.
licytowania. Także
No i co, Jacuś, żałujesz?
Jak zaczął otwierać tą paletę, żałowałem, że nie odpuściliśmy, bo stówka dwie i on na pewno też by się wycofał z licytacji. Pewno łatwy dla niego temat. Zrobi w sumie dwa ogłoszenia na ślizgi i na zestawy do i. No i się nie narobi i będzie to sobie fajnie sprzedawał.
Czekaj, sprawdzimy, po ile one chodzą. Poczekaj, pomogę ci, Artur. 300 zł, no to...
Ale...
Artur tego nie sprzeda, bo on będzie ćwiczył w domu.
O,
Morda się cieszy.
coś na... Będzie coś na grzybki. Wow.
O,
O, jeszcze lepsze.
Tym to już możesz chodzić po mieście.
teraz dopiero będą pisać.
Wow.
uważaj, ej, bo na to jest pozwolenie potrzebne.
Ja bym się osunął, wiesz, kawałek, bo wypadnie mu z ręki.
Od 15 centymetrów.
To już jest sprzęt konkretny, panowie.
Artur, ja myślę, że jak przystąpisz do licytacji następnej z tym nożem, na pewno kupisz taniej niż powinieneś.
No, to...
Po wywoławce.
Zdecydowanie następną kupuję taniej.
Słuchaj, 100 dolarów.
100 dolarów. No to dobrze mówiłem, 4-5 stówek.
No, 4 stówek, nie?
Mam już nawet klienta pod to, także myślę, że to zejdzie na pniu. Wiedząc, co na tej palecie jest, zdecydowanie licytowałbym jeszcze wyżej. Nie?
Cała sztuka dobrze licytować, gdy się nie wie, co jest na palecie.
Nówka.
Nówka, nówka sztuka.
Wszystko nowizna.
Artur, zachowaj się jak dżentelmen już.
No i co, łyso chłopaki?
Przestań nas kopać.
Jacuś?
Patrykowi na pewno.
Nic nie mówisz?
No szkoda, no co ci mam mówić, no. Kurwa, i tyle.
Zapraszam cię na góreczkę, na Podkarpacie, <coughs> jak tylko śnieg spadnie. Troszkę mi szkoda Jacusia, bo po jego minie widziałem, że troszkę żałował, ale zrobię mu prezent, może podaruję mu jedno szkiełko <laughs> do whisky.
Nie zaryzykowaliśmy.
I szampana nie pijemy.
No, powiem, że mi dupa ściska żal.